Dobra, wychodzić. Migiem wszyscy wychodzą już! Iran zdołał przejąć amerykańskie rakiety.
Nasze rakiety są w rękach Al-Katali.
Hasan rozdaje nasze pociski balistyczne, jakby się bawił w pierdolonego Mikołaja. A my nic o tym nie wiemy?
Iran może się wszystkiego wyprzeć.
Wyprzeć się, takiego chuja siedzą w tym po uszy. Chcę wiedzieć, ile dokładnie ich mają i gdzie planują ich użyć.
Jeśli Hasan je przemyca, to musi mieć wspólnika.
Więc radzę ci dowiedzieć się, kto tu pociąga za sznurki.
Moi ludzie zajmą się tymi rakietami. W 2 godziny dowiemy się o nich wszystkiego.
Odmawiam, trzeba je zniszczyć.
Generale, to dla nas ważne dane.
Wywiad zawiódł na całej linii, Laswell. Taktyczna porażka nie wchodzi w grę. Do rana będzie tam z pół tysiąca wrogich żołnierzy co najmniej. Musimy działać już. Złoty orzeł do Ghosta. Wezwij ostrzał, gdy tam dotrzecie. Ta broń musi zostać zniszczona.
Tak jest, dowódco.
Amsterdam.
Co Amsterdam ma z tym wszystkim wspólnego?
To raj dla szmuglerów. Niestrzeżone porty i kanały. Iran ma tam wtyki. Tak jak my.
Kogo?
Kapitana. Tropi w tym momencie lokalną komórkę Al-Katali.
To pierwsze dobre wieści, które dziś usłyszałem.
Dołączę do niego osobiście, sir.
Kate Laswell znowu w boju?
Chcę to zrobić dobrze. Bezbłędnie.
Czyli w moim stylu. Kate, chcę Hasana podanego na srebrnej tacy. Póki co przypilnuj akcji.
Oczywiście, sir.
Kiedy dotrzesz?
Za mniej niż godzinę. Gdzie jesteś?
Kanały. Pod mostem obserwuję łódź Al-Katali.
Przewozi kontener rakietowy?
Nie ta. Na pewno nie.
Oby nas doprowadziła gdzie trzeba.
W kontakcie. Gaz. Gotowy?
Tak, kapitanie.
Śledźmy tę łódź.
Dobra, Laswell, jesteśmy na miejscu.
Przyjęłam, John. Co widzisz?
Al-Qatala ładuje towar na barkę.
To wasz cel. Dowiedzcie się, z kim pracują.
Tak jest. Strażnicy na obszarze.
Tak, Al-Qatala jest wszędzie dookoła.
Musicie ich zdjąć, żeby wejść na barkę. Bierzcie się do pracy. Bez odbioru.
Dobra, rozdzielmy się. Ja wyjdę z wody, ty oczyść doki. Tylko cicho. Spotkanie przy barce.
Tak. Na twój znak.
Okej, więc naszym zadaniem będzie walka z podpowierzchni lub z powierzchni.
Dobra robota.
Możemy również zanurkować.
Jeszcze jeden na molo. Załatw go.
Dobra.
Dobra, no i mamy tutaj wytyczne od Price'a, gdzie znajduje się w tym momencie przeciwnik.
Każdy żywy terrorysta oznacza kłopoty. Zawijajmy cicho. Dotrzyjmy do barki. Załatwmy to.
No, do barki kawał drogi, żeby dotrzeć, bo aż do tamtego miejsca.
Wróg załatwiony.
Okej.
Dobra robota, gaz.
Okej, fajnie, mamy broń z tłumikiem.
Kapitanie, mam broń.
Tylko nie szalej.
A więc ruszamy dalej. Dobra. Kolejne doki musimy oczyścić. Musimy uważać oczywiście, by tutaj przypadkiem na kogoś nie trafić, tak jak w tym przypadku. Ja wiem, że gdzieś tutaj pływa sobie łódź, musimy być ostrożni.
Gaz, wszystko gra.
Doskonale, szefie.
Mamy trzech przeciwników, nie będzie łatwo. Okej, ktoś mnie tutaj delikatnie, można powiedzieć, przyuważył, ale postaramy się go mimo wszystko zlikwidować.
Okej, rozejrzymy się, czy nikogo więcej tutaj nie ma. Najbardziej właśnie jest niepewna ta łódź, która tutaj pływa.
Gaz, trzeba się zająć łodzią patrolową. Załatw ją.
Tak jest. Jednego mniej.
Tak trzymać.
Okej, prawdopodobnie wiedzą, że tutaj jestem. Ale zanurkujemy. Przepłyniemy na drugą stronę. Ponieważ tutaj zgodnie z zaleceniami kapitana musimy zająć się łodzią patrolową. Dobra, wiedzą, że ktoś coś tutaj już im się psoci. No więc teraz naszym zadaniem jest na pewno przetrwanie tego.
Al-Qatala zdjęty.
To jeszcze nie koniec.
Okej,
Al-Qatala ma drugą łódź. Zajmij się nią.
dwóch udało się zdjąć, ale to jeszcze nie wszystko. Ponieważ tutaj cały czas czyhają na nas wrogowie.
Gaz, ta łódź może być problemem.
Warta 1 do Bravo.
O kurde.
Jak sytuacja?
Docieramy do barki. Al-Qatala idzie pod wodę.
Dostańcie się tam jak najszybciej. Możemy mieć mało czasu, John.
Okej, już prawie.
Wrzucają granaty do wody. Pilnuj się.
Jestem na powierzchni.
Nie siedź długo na widoku.
Okej, już jest więcej niż pewne, wiedzą, że tutaj jesteśmy i nic po cichu już raczej więcej nie zdziałamy. Ewentualnie możemy tutaj się uzbroić w zapas amunicji. Nic poza tym. Za to mamy drugą łódź. Wejdźmy. Możemy płynąć? Raczej chyba nie. Ale za to możemy tutaj wziąć sobie karabin maszynowy. No i tutaj co więcej, na pewno możemy sobie uzupełnić zapas amunicji.
Dużo tej amunicji widzę nie ma. Więc też tutaj jest problem, jaką broń sobie wybrać.
Jak leci gaz?
Pomału.
Płynnie, sir.
Dobrze.
Okej. Ruszamy dalej. Musimy wyeliminować kolejny cel. No, niestety chodzą, szukają.
W mordę.
Jak mi nie mógł poczekać, żeby mnie po prostu nie zauważyć, to musiał mnie po prostu w tym momencie tutaj zauważyć. Dobra, wejdźmy na powierzchnię. Musimy mimo wszystko zebrać amunicję. Okej, tam mamy kolejne cele. Tych celi tam jest znacznie więcej. Niedobrze, jeszcze mamy do czyszczenia barkę.
To ty siopła.
Zauważyli cię.
Nie on pierwszy, nie ostatni. Okej, szukamy jakichś osób na barce. Czyli można powiedzieć, że no niezbyt udane jest.
Gaz, jestem przy barce. Chodź tu jak najszybciej, ale nie kozacz.
Już tak to robimy od dłuższego czasu.
Wróg załatwiony.
Dobra robota, Gaz.
Czysto.
Jestem tu, sierżancie.
Ok, jest price. Sprawdźmy to pomieszczenie. Zamknięte. Ciekawe się robi.
Brama zamknięta. Za mną. Laswell, zaraz wejdziemy na barkę.
Tak jest, informujcie po wszystkim.
Ty, cisza. Słuchaj. Hiszpański.
Tak to brzmi.
Gotowy?
Na twój znak.
Okej, tu mamy sprzątnięte, więc idziemy sprzątać dalej. No i mój strzał był niepotrzebny.
Spójrz na to. Las Almas. Meksykański kartel.
Co oni tu robią do diabła?
Laswell, Iran wykorzystuje do transportu kartel.
Rzuć jakąś nazwą, John.
Las Almas.
Hasan pracuje z narkos.
Czekaj. Na barce wszyscy są z kartelu.
Boże, błyskowy.
Więcej ludzi kartelu. Jest czysto. Jego telefon.
Znajdź go.
Kartel spotyka się z Al-Qatalą.
Laswell, znajdź Kafe Gracht. Coś tam się szykuje.
Kiedy?
Za godzinę. Brawo 6 do warty 1. Jestem w kawiarni. Przy stoliku na godzinie 4 siedzą członek kartelu i Irańczyk.
Uroczo. Co kombinują?
Finalizują transakcję.
Elektronicznie.
Zgadza się.
Płacą za coś kartelowi.
Zobaczmy za co.
Ochrona?
Kilku.
Zajmę się nimi.
Zostaw coś innym.
Przyjąłem. Idę do ciebie.
Strzykawka.
Z trucizną?
Nieśmiercionośną. Wyłączę ich z akcji.
Środki CIA.
Witaj w moim świecie. Wstrzyknij to ochroniarzom, a zgarniemy gościa z kartelu.
A ty?
Zgarnę was. Daj znać.
Przyjąłem.
06, raport.